No-code daje tą kreatywność jakby kodową, ale też nie zabija tej kreatywności wizualnej. No bo mamy jednak jeszcze ten aspekt tego, czy nie wiem, zastosowanie właśnie, znaczy to też chyba odwieczny problem taki bliski designerom, że makieta wygląda tak jak design, a właściwie design wygląda tak jak makieta pokolorowana, bo często czasami się tak zdarzało, że było to ryzyko, że jeżeli użyje się na przykład biblioteki do makiety, która byłaby bardzo hi-fi, no to wtedy nagle się okazuje, że design finalny wygląda praktycznie jak ta makieta.
Okej.
No i można by stwierdzić, no czy ta makieta ogranicza designera, czy nie ogranicza i trochę tak jest w no-code z tymi bibliotekami. Może właśnie wracając trochę do tego Reluma, wydaje mi się, że można by właśnie popatrzeć, to mamy w Figmie zbudowane jakąś stronę na bazie właśnie makiet, które zostały wygenerowane w Relumie. No i widzimy bardzo prostą makietę, a po prawej stronie widzimy design, który właściwie wygląda, można by powiedzieć, totalnie inaczej niż te makiety. No jakby popatrzeć, no mamy trochę inny układ, znaczy sekcje właściwie wyglądają podobnie i układ sekcji jest podobny, ale zupełnie jakby inaczej wyglądają wizualnie te dwie rzeczy ze sobą. I to jest właśnie ten power Reluma na przykład, który pozwala na to, że my jako no-code deweloperzy, no, tworząc tą makietę i mając tą makietę, my tą makietę, którą widzimy, nie wiem, po lewej stronie, tą sekcję Shop Our Furniture Pieces, mamy tą sekcję, ona już jest wdrożona w jakiś sposób w Webflow, czyli jest już przygotowana, ona w Figmie też jest zaprojektowana, więc designer, używając jej, dodaje swoje style, tutaj pododawał jakieś paddingi, jakąś asymetrię delikatną i pozmieniał jakby visual tego i my też możemy uniknąć budowania tych wszystkich trzech kolumn, dwóch rzędów, jakiegoś grida w Webflow, tylko możemy dużo szybciej wdrożyć na przykład taką sekcję, pomimo tego, że ona wygląda totalnie inaczej. No tu po drugiej stronie mamy też no, tą samą makietę, bo to jest dokładnie ta sama makieta, a podejście jest totalnie inne. Więc to też tak.
Myślę, że to jest też świetny komentarz do tego pytania w kontekście, czy tej obawy, która się często pojawia na zasadzie, czy to mnie w jakiś sposób ograniczy jako projektanta.
Tak.
Więc wydaje mi się, że to jest świetna też wizualizacja tego, że pomimo takiej podobnej podstawy czy bazy tego nie zaczynania z pustą kartką, którą w sumie jako projektanci próbujemy i tak uniknąć, to świetny przykład tego.
Tak, no bo nawet prowadząc rozmowy z naszymi designerami, którzy czasami, no, jak pokazywałem te poprzednie projekty, one są czasami bardzo, bardzo niestandardowe pod względem designu i layoutu, ale nawet takie designy można budować na bazie wireframe'a zbudowanego na przykład w Relumie i przyspieszać sobie w jakiś sposób pracę. To jest trochę właśnie to podejście, czy designer jakby takiego przełączenia się z tego, że to jest tylko taki trochę benchmark, layoutowy tego, jak coś powinno wyglądać, ale no nie jest to makieta do kolorowania i dodamy tylko font i zostawimy układ sekcji.
No, może też się da na zasadzie takiego minimalu.
Tak. Dokładnie, ale z drugiej strony no, te biblioteki, które pokazywałaś na początku, nie są, bo tu też zależy od tego, do czego tworzymy stronę. Nie każda strona musi być wizualnie ultra złożona.
Jasne.
No, tworząc, nie wiem, strony dla SaaSów, często jest tak, że oni mają bardzo utarte ścieżki, jest kilka jakichś benchmarków.
Mhm.
Nie wiem, przez wiele lat każdy designer chyba słyszał, że ma być jak Stripe. Chyba teraz troszkę się, tak, choć już chyba coraz mniej się o tym słyszy, znaczy, ale no nie wiem, no mieliśmy różne redesigny i designy, które potem były przetwarzane na miliony sposobów i nagle się okazywały, że co druga strona wyglądała tak samo no, pod względem designu.
Dobry benchmark. <laughs> Mhm. Tak.
Wiadomo, że no, SaaSy mają swój cel i też inaczej się sprzedaje właśnie no, taki produkt i inaczej się szuka tego klienta, a nie inaczej będzie szukała, nie wiem, firma sprzedająca meble albo projektant wnętrz, no bo to są zupełnie inne rzeczy.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że wszystko jakby jest trochę na takim etapie świadomości, że można mieć wrażenie, że to ograniczy kreatywność w jakiś sposób, ale mam wrażenie, że to nie ograniczy tej kreatywności i wręcz nawet współpraca czasami designera i no-code dewelopera z backgroundem designowym pozwala na to, żeby ten design wypychać na kolejny poziom, że okej, możemy mieć prosty layout, ale zróbmy jakieś fajne animacje, interakcje, jest tak, pobawmy się gridem albo właśnie jakieś animacje wejścia sekcji, czy animacje na scrollu i nagle budujemy turbo jakby właściwie ciekawe strony, no nie wiem, no strony Apple'a, tak?
Pobawmy się gridem na przykład.
No wiadomo, że tak, to jest
Nowy standard, <laughs> też często pokazywany przykład.
tak, kwestia assetów, tak, i tego, jak oni zbudują i budują te strony, że mają dostęp jednak do renderów tych wszystkich produktów swoich, ale wbrew pozorom layoutowo te strony są bardzo proste.
Mhm. Jasne.
Czasami one wręcz są prawie że jedną kolumną ułożoną jedną pod drugą, a z drugiej strony tak, ale z drugiej strony dokładnie, ale z drugiej strony są ciekawe, bo nie są, gdyby tam się nic nie ruszało, to też nie byłoby tak ciekawe, więc wydaje mi się, że to pole do rozwoju nawet takich bardzo prostych stron zbudowanych na bibliotekach jest przeogromne i nie zamyka jednak tej kreatywności zarówno designerów, jak i no-code deweloperów.
No tak ma być. Minimal. <laughs>